Przedstawiam dzisiaj Państwu jedyny i niepowtarzalny Bio Hantel, naturalny obciążnik na małego. Pozwala on na zamontowanie różnych naturalnych ciężarków dostępnych na każdym targowisku owocowo-warzywnym i można go dostosować do indywidualnego przebiegu treningu. Bio Hantel charakteryzuje się najwyższą jakością wykończenia. Chromowana stal, lateksowe gumki zabezpieczające przed obijaniem jąder i delikatne moherowe wykończenie środka sprawiają, że kumple z siłowni będą ci tego zazdrościć. Masz dość reklam obiecujących cudowne natychmiastowe efekty? Proponują ci nieznane chemiczne środki, które mają działać cuda? Nie wierz im! Weź kondycję małego w swoje ręce i pamiętaj, codzienny trening drogą do skutecznej erekcji.